Akademia AWI Świdnik życzy wesołych świąt!
Życzymy wszystkim zdrowych, spokojnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia.
Wesołych świąt! Zdrowych i wesołych świąt życzy zespół przedszkoli numer 2 w Świdniku.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chcielibyśmy życzyć wszystkim sympatykom, kibicom oraz sponsorom zdrowia, radości, świąt spędzonych w gronie rodzinnym oraz szczęśliwego nowego roku i wielu siatkarskich emocji. Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Niechaj święta tak wspaniałe będą całe jakby z bajek. Niechaj gwiazdka z nieba zleci, niech Mikołaj pamięta o dzieciach.
Wesołych świąt Bożego Narodzenia. Pomyślności, szczęścia i radości. Miłości i przyjaźni.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. All my time is to ride on this day. Wesołych świąt!
Zdrowych i błogosławionych świąt Bożego Narodzenia
życzą mieszkańcom Świdnika
pracownicy
i uczniowie Szkoły Podstawowej nr 5 w Świdniku.
З Різдвом Христовим вас вітаю! Бажаю мира і добра, здоров'я всій вашій родині, нехай Господь вас береже і білий янгол цілу скриню любові й щастя принесе.
Wesołych świąt!
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję, Matkę Jego, z godnością, z godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą Nowinę, nowinę. Dzieciąteczko tam na sianie, cicho śpi, cicho śpi, a Maryi z oczu płyną szczęścia łzy, szczęścia łzy. O kruszywo moja miła, bólu siebie porodziła, witaj mi, witaj mi, witaj mi. O kruszywo moja miła, bólu ciebie porodziła, witaj mi, witaj mi, witaj mi. My zagrajmy żwawą nutę na flecie, na flecie i uczcijmy jak najlepiej to dziecię, to dziecię. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie.
Wszystkim mieszkańcom naszego miasta oraz ludziom dobrej woli składam najserdeczniejsze życzenia z okazji świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku. Życzenia te składam słowami XIX-wiecznego poety Władysława Miączyńskiego. Niech spokój z wami będzie i szczęśliwość będzie. Niech błogosławi Bóg czyny i kroki, które stawiacie. Niech rozprasza mroki. Niech w narodzenia świętą chwilą Bożą nową się życie opromieni zorzą. I z nowym rokiem, co nam oto świta, do serc strwożonych niech pokój zawita. Niech zginą wojny, zagasną pożogi, a ludzkość wznosi nowe życia progi. Nowego bytu niechaj zręby stawi, a Bóg przedwieczny z niebios błogosławi. Wszystkiego dobrego, wielu błogosławieństw Bożych na te święta i na nowy rok.